Zobrystu, rościarze mniejszej Metropolite kometropolite, umocnieni od Cie, do ręki wysoko prepodobni sości, sostry i braty. Serdecznie witaję was, rościarze mniejszej Metropolite kometropolite. Dziękuję za oczolenia Bożego Najwietrzy. Tutaj w kaplicy Częstochowskiej ikony Matery Bożej. Dziękuję witają duchovenstwo monastrzwo sibirnych, jak i biorąc udział w dziś liturgii, także pana generalnego konsula Ukrainy w Krakowie Wiaczesława Wojnarowskiego. Nie ma jest ale witają dwie siostry Staro i nowu, ciesomo się, że jest z nami. Dziękuję wszystkim za moletodną obecność w w tym miejscu w czasie trzeciej, ale piśla odnowolenia, bo my to tylko trzeci raz. Proszli greko-katolików na i horu. Dozwolę jeszcze na początek zwrócić do prysutnich latynników, polskiej mowy, do tych jakich i tutaj jest prysutni, ale także do tych jakich znamy jedna się za poserdystwem te wymaczenia i góry. Pragnę serdecznie przywitać na grecko-katolickiej Boskiej Liturgii Świętego Jana Chryzostoma obecnych. I modlących się z nami wiernych obrządku łacińskiego. Liturgii przewodniczy arcybiskup Eugeniusz Popowicz, metropolita przemysko warszawski w którym koncelebrują kapłani grecko-katolicy oraz mówiący te słowa w Wrocławsko-Koszaliński. Razem, katolicy wschodni, jak i katolicy obrządku łacińskiego, stanowimy jeden powszechny Kościół katolicki. Pozostajemy w jedności eucharystycznej. Uznajemy zwierzchność Ojca Świętego, czcimy Matkę Bożą jak naszą wspólną Matkę, Bogu Rodzicę i opiekunkę, jak mówimy na wschodzie nasz pokrołu. Nie bez powodu jesteśmy dzisiaj tutaj przed cudowną ikoną Matki Boskiej Częstochowskiej. Według przekazów ikona ta miała przypędrować na jasną górę ponad 630 lat temu ze wschodu, z terenu obecnej Ukrainy. Dzisiaj przychodzą do niej z modlitwą nie tylko Polacy, ale też Grekokatolicy Ukraińcy z Ukrainy, i z Polski, aby pokłonić ją przed nią jak przez swoją matką, królową. Od wieków czekała ona tutaj na swoje dzieci ze wschodu. Obecny rok jest dla Kościoła grecko-katolickiego w Polsce rokiem jubileuszowym. 25 lat temu została utworzona przez Ojca Świętego Jana Pawła II grecko-katolicka metropolia przemysko-warszawska. Z części dotychczasowej eparchii przemyskiej została utworzona druga diecezja – eparchia wrocławsko-gdańska, a sama eparchia przemyska została podniesiona do godności archidiecezji. W tych wydarzeniach sprzed ćwierć wieku miała swój udział Jasna Góra z cudowną ikoną Matki Bożej. Tutaj w latach 80. ubiegłego stulecia jesienią każdego roku tłumnie przybywali grekokatolicy z Polski, aby przez nowennę przygotować się do obchodów w tysiącleciach sztu Rusi Ukrainy. W dniach 10 i 11 września 1988 roku, gdy Kościół Grecko-Katolicki na sowieckiej wówczas Ukrainie musiał działać w ukryciu, w katakombach, tutaj na Jasnej Górze, w obecności biskupów grecko-katolickich z Europy Zachodniej i Ameryki, a także biskupów łacińskich, przedstawicieli konferencji biskupatu Polski. Miały miejsce centralne uroczystości milenijne Kościoła Grecko-Katolickiego dla całej Europy Wschodniej, Centralnej, w tym również dla Ukrainy. Tutaj rok tutaj przed murami Jasnej Góry, na których stanął symboliczny ikonostas, wówczas w 80 roku W boskiej liturgii uczestniczyło ponad 40 tysięcy Greków-katolików. Rok później, 16 września 1989 roku, również tutaj, w Bazylice Jasnogórskiej, więc obok, święcenia biskupie przyjął ówczesny ksiądz Mitrat Jan Martyniak, późniejszy arcybiskup i metropolita. Był on pierwszym biskupem grecko-katolickim wyświęconym po wojnie w Polsce. Dlatego też do ikony Matki Boskiej i Częstochowskiej, przybywamy jak do naszej wspólnej matki, jak do siebie. Od kilku lat już istnieje w Częstochowie grecko-katolicka parafia. Obecny z nami ksiądz Wodzimierz jest nie tylko duszpasterzem dla Częstochowskich grekokatolików, ale udziela się również jako ukraińskojęzyczny spowiednik tutaj na Jasnej Górze. Każdą sobotę wieczorem o godzinie 20.00 przewodniczy on akatystowi wschodniej modlitwie maryjnej sprawowanej w intencji pokoju na całym świecie. Dlatego to miejsce wraz z ikoną Matki Boskiej Częstochowskiej powinno nas wszystkich łączyć i jednoczyć, niezależnie od tego, czy jesteśmy wschodnimi czy zachodnimi chrześcijanami. Tutaj wszyscy powinniśmy szczególnie być zjednoczeni jak bracia i powinniśmy się czuć jak otoczeni opieką Przenajświętszej Bogorodzicy, naszej wspólnej Matki. Witam wszystkich obecnych, i zapraszam do wspólnej modlitwy, a ojcom, Paulinom dziękuję bardzo za serdeczność, za otwartość i za gościnność. Przez szyi i Wladyko, Chrysti, Sestry i Braty. Zautra z jedno z wileńskim kalendarem, budę mówić praznych zislenia Światowego Ducha, Zeleni Świata. siodni za opokina subota, dzień moletownej pamięci za wszystkich naszych pokijnych. Pamiętajmy o nich także i w czasie tej modlitwy. Zaraz pisz na bożestwowej liturgii w kaplecie, pisz szatrom, żeby dla tej tam gdzie my modliliśmy się w ostatnich latach, być mo za opokinu Pana Chrystusa. Zapraszam wszystkich. Apostoł Kydiania rozpowiada, że pisz na Chrystusa wsi, kto był switką tej podziemii, powrócił z, z Oliwnej góry w Jerozolim, żeby w modlitwie Очікувати Святого Духа, якого обіцяв послати Христос. Так про це говорять апостольські діяння. Увійшовши в місто Єрусалим, зійшли на горничу, де вони перебували, а саме Петро, Йоанн, Яків і Андрій, Филипп і Тома, Бартоломеї, Матей, Яків, Анфею, Симон Зилот та Юда, син Якова. Чи вони пильно. i odnoduszno przebuwali na modlitwie razem z żenkami i Marią, materią Jezusa, z jego bratan. Ki w dalsze czytają takie słowa. A jak nastał dzień 50 ci, ci czy one były w na tym samym miejscu. Aż oś rozdał się z danaćka z nieba szum, znaczy poduch, poduch dubno, bujnego i zapowny weź dym, gdzie one І з'явилися їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. Усі споднились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. Пресвята Богородича була свідком вознесіння на небо свого Сина, та опічна була також, вона перебувала з апостолами першої спільнотою християн, коли ступив на них Дух Святий. Зіслання Святого Духа. Це також момент народження Христової церкви, ознакою чого є не тільки вогонь, який зійшов на всіх, не тільки сильний вітер, який дався чути, але також відважна промова святого Петра Апостола, яку розуміли всі, хоча прибули з різних сторон світу та розмовляли різними мовами. Центр цієї події зосереджена у молитві, наділена. Разом з апостолами, дарами Святого Духа, перебувала Пресвята Богородиця. Вона нічого не говорить. Не почуємо вже на сторінках святого письма жодного її слова. Але вона буде постійно з тією спільнотою, яку скріпив Святий Дух. Вона не буде проповідувати, не буде творити чудес, але вона буде її серцем тієї спільноти. Всіх учнів і Божественного Сина буде обіймати материнською молитвою опікою. Вдячні апостоли та перші християни не забудуть про неї. Також будуть пам'ятати про неї ухвалені і смерті. За давнім переданням пресвята Богородича провела решту свого життя під опікою святого Йоанна, апостола, в Ефезі, в місті, яке сьогодні знаходиться в Туреччині. Два роки тому ми відвідали це місце спрощею та дімок Пресвятої Богородичі. Tam i dziś, każdego dnia przychodzą, żeby pomóc ludy. nie tylko chrześcijan, ale także i innych wyznań, bo nadzieje tam po dzisiejszej dzień. Spokojnie, bez zajwych słów, w moletownym oczekiwaniu, ona i czekaje czeka na uczniów swego boskiego Syna w wielu marynarskich miastach Polski, Ukrainy, tak wszystkich innych zakutyn świata. Вона готова розгорнути над головами тих, які прибудуть до неї з молитвою і проханням свій матерійський ОМОФОРО. Хто з нас не був або ще не чув про Зарваницю, про Ясну гору в Гошеві, про ікону милосердя двері в Ярославі про білий бір, про гору з'явлення біля Перемішля, чи також і наше, наше святе місце на Лемківщині, на горі Ягрів. Всюди вона та сама чекає нас та готова заступати за нами у свого сина. Сьогодні ми в Ченстухові перед лицем чорної Мадонни. Протягом шести століть стежку до неї витоптали мільйони побожних людей. Приводила й сюди незмінно глибока віра в Христа, Божого Сина та переконання, що його земська мати, Пресвята Богородича, яку він з душею і з тілом забрав на небо, зможе. wyproszyć nam potrzebne laski u naszych codziennych potrzebach, potrzebach i zleceniach. się dzisiaj do Przeświatej Bogorody, czy w jej cudzysłownej ikonie, przenosimy o sobą wszystkie naszej boli, strachy, pobojowania za dolu swoją ta naszych rodzin, przenosimy strach przed wojną na Wschodzie i możliwymi rozszerzeniam w Ukrainie, przenosimy z sobą często celu swoją emigranckiej nedolu z wszystkim cyn, Що вона несе віддаленням від родин, від рідного краю, з непевністю про працю та місце проживання, деколи з неприхимельним ставленням місцеве. Але напевно приходимо також з радістю, щоб подякувати за все добро, якого ми досвідчали і досвідчаємо за несподівані дари, які стали нашою участю. korzystajmy z naszej obecności w tym Świętym mieście parafialne centrum świętej Bogorodycji u jej cudotwórczej ikony. Sładzin przed si nią i nasze radości i bóle. Prosimy pro jej postinę zaustupnictwo, pro jej pokroł u wszystkich naszych potrzebach. Pamiętajmy, że my tu przysutni nie tylko jak odenic fizycznie osoby. My przedstawicielami większych spilnot naszych rodzin, naszych parafii, naszego narodu naszych jeparchii i naszej Cerkwy. Pamiętajmy o boletwach prości naszej wspólni potrzeby. W czas dekady misyjności, jaką w lasce zakończymy, poczuwajmy się odpowiedzialnymi nie tylko za nas samych, ale także za nasze wspólnoty, jakie tworzymy. Górzy, niechaj chorować nas ta pokrywaje swoim oferom we świata Bogorodzie. A wszystkim Wam, drogi siostry i bracia, dziękuję szczerze za to, że znaleźli czas i ochotę, i chęć, się dzisiaj Prybuty do tego, tego miścia, bo wy z różnych miści, i z Warszawy, chyba najbliższe i e, niedaleko ludź, ale także daleki Koszalin i Wrocław, i inny tu chodzimy nie wyczyślając mi się miścia, ale wszystkich witamy, dziękujemy za Waszą obecność, za Waszą modlitwę, jaką tu przenosicie, i pamiętajcie, za wszelkie naszej potrzeby i i wspólnie naszej dzisiejszej modlitwie przed ikoną. Myślę, to i bohorody, czy tutaj asti góry przez to Sława Jezusa Chrystusa.